Dobry wieczór. Chcę dzisiaj pochylić się nad słowami, które czytam w drugim liście apostoła Pawła do Tesaloniczan w rozdziale 3, w wersecie 10. Jeśli ktoś nie chce pracować, niech też nie je. To bardzo kategoryczne zdanie. Jeśli ktoś nie chce pracować, niech też nie je. Ale jest to zdanie, które wyznacza porządek naszemu życiu. Czy tak nie jest, moi drodzy, że w odpowiednim wieku idziemy do przedszkola, później do szkoły, kończymy szkołę podstawową, średnią, idziemy na studia i pracujemy. Praca jest naszym obowiązkiem. Mówimy, że bez pracy nie ma kołaczy. Apostoł Paweł odnosi się do sytuacji, która istnieje w zborze, że ktoś żyje nie według porządku. A taki jest właśnie porządek rzeczy, taka jest kolej rzeczy, kolej naszego życia. Pracujemy, potrafimy utrzymać samych siebie, potrafimy utrzymać swoje rodziny, potrafimy kupić wszystko, czego potrzebujemy do życia. Kto nie pracuje, niech nie je. A więc kto nie pracuje, niech nie żeruje na drugim człowieku. Niestety zdarzają się jeszcze takie sytuacje, że dzieci żerują na swoich rodzicach. Nie pracują, bo nie chcą. Nie pracują, bo są ciągle z czegoś niezadowolone. Nie chcą się usamodzielnić. Ciągle żerują na rodzicielskiej miłości. Ale myślę, że to nie jedyny przypadek, kiedy ktoś chce mieć wszystko, ale nie chce niczego robić. To jest niewłaściwe, to jest złe, to jest niedobre. To jest samolubne, egoistyczne. Kto nie pracuje, ten niech też i nie je. Zapamiętajmy ten apostolski, kategoryczny nakaz. Zostańcie z Bogiem.